To był niesamowity rok. Niesamowite osoby spotkały się na tym roku, które niesamowicie się wspierały, były dla siebie inspiracją. Wydaje mi się, że dosyć dużo ciekawych rzeczy wyszło z naszej wspólnej pracy.
Jestem księgową po Politechnice, a od dzisiaj również projektantką mody.
Jest to kolekcja damska, nosi nazwę Sherlocked. Inspiracją do kolekcji był serial Sherlock, ponieważ bardzo jestem, bardzo interesują mnie zagadki, tajemnice, sposób dedukcji, to już od, od, od bardzo dawna, więc stąd moja inspiracja do zrobienia tej kolekcji.
Kolekcja jest podsumowaniem mojej dotychczasowej twórczości. Dotąd projektowałam kapelusze, a teraz zaczynam też ubrania.
Inspiracją mojej kolekcji jest przyroda. Ta torebka inspirowana jest płatkami kwiatu.
Moją kolekcję przygotowałam dla kobiet, które podczas treningu chcą się poczuć jak Beyoncé. W szczególności dla dziewczyn, które tańczą pole dance, jogę oraz taniec high heels, czyli taniec nowoczesny na obcasach.
Tkaniny, które wykorzystałam w mojej kolekcji Adele, są to autorskie projekty. Druk jedwabiu zaczyna się od spaceru. Zbieram rośliny, kwiaty, liście, które nanoszę później na tkaninę. Drugą moją pasją jest dzianina wykonywana ręcznie z naturalnych przędz. Jest to alpaka, jedwab, moher, wełna merynosowa i przerabiam oczko po oczku.
Pierwsza moja uczelnia, uczelnia to ekonomia, Wyższa Szkoła Ekonomiczna. Teraz skończyłam E S P w Łodzi i chciałabym dalej kontynuować projektowanie ubioru. Wszystkie prace stworzyłam sama. Są to trzy odsłony dzianiny. Mam nadzieję, że kolekcja się spodoba.
Ten rok był bardzo pracowity. Co, druga, co drugi weekend poza domem, co od rana, sobota i niedziela zajęcia, ale efekty widać.